Postępowa TV, Iwo Grabarz. Witamy naszych widzów w nowym roku. Mamy nadzieję, że rok ten będzie jeszcze bardziej postępowy niż ten, który się skończył. A rok 2014 nie był byle jakim rokiem. To był rok naprawdę wyjątkowy, o czym porozmawiamy z naszym gościem, profesorem Juliuszem Kopydłowskim. Witam serdecznie, panie profesorze.
Dzień dobry, a raczej taki jest czas, że powiem cześć, siemacie.
Siemacie. Panie profesorze, co w 2014 roku szczególnie przykuło pana uwagę?
Otóż to nie były pojedyncze wydarzenia, a raczej kwestie, które złożyły się na jeden wielki proces, który nazwałbym procesem stawania się przez Polskę potęgą na skalę globalną.
Podkreślmy to słowo. Potęgą na skalę globalną.
Polska potęgą. Dawno tego nie było, ale no, nie bez powodu mamy najlepsze 25-lecie w historii.
Mhm. A w jaki sposób stajemy się tą potęgą?
No, chociażby informacja sprzed kilku ostatnich dni. Chodzi o film Ida, nagrodzony na Europejskim Festiwalu, teraz nominowany do Złotych Globów, zapewne do Oscara. Kapitalny film pokazujący nasze narodowe wady i naszą trudną historię, ale co prawda ja go nie oglądałem, ani nikt z moich znajomych, ale wszyscy w telewizorze mówią, że jest świetny, więc nie wątpię, że tak jest. Poza tym te nagrody.
Oscar Murowany, film, w którym krytykujemy samych siebie, musiał wzbudzić zainteresowanie na Zachodzie. Ale to kultura. Ale zwróćmy uwagę, że odnieśliśmy też wielki sukces w zakresie transportu. Kupiliśmy Pendolino.
Tak jest. I Pendolino jeździ, to jest jeszcze większym sukcesem. Po naszych torach, no wie pan, jakie mamy tory, więc to jest sukces, że to Pendolino po tych torach pojechało. I teraz, może nie wszyscy państwo wiedzą, ale ja jestem zachwycony faktem, że z Warszawy do Krakowa można dojechać w 2,5 godziny dzięki tym włoskim pociągom. Dokładnie w tyle samo czasu, co w 1965 roku.
Myślę, że mówiąc o tym, jak stajemy się potęgą, nie można nie wspomnieć też o tym, że w Pendolino są czyste toalety.
I to jest fascynujące. Ja byłem niedawno na konferencji w Burkina Faso, tam czystych toalet nie ma, a w Polsce są. To jest wielki skok cywilizacyjny.
I jeżdżą po torach.
Tak się mówi, ale jak ja siedzę w pociągu w środku, to nie widzę, po czym jedzie.
Oczywiście nie może zabraknąć też w naszej rozmowie polityki, gdzie również odnosiliśmy wielkie sukcesy.
Jak najbardziej. No, mamy cesarza Europy, co tu dużo mówić. Mówi się o królu Europy, tak prześmiewczo trochę, ale to jest szef Europy, cesarz Europy, Donald Tusk.
Szefie.
No, był szefem w Polsce, jest szefem w Europie. Wielki, wspaniały sukces.
Właściwie można powiedzieć, druga najważniejsza osoba na świecie.
Tak, ale co się rzadko podkreśla, on oddał władzę, prawda, w Polsce Ewie Kopacz i mimo tego, że mamy taką, a nie inną fatalną opozycję, to przejęcie władzy przez tą samą partię odbyło się w sposób absolutnie bezkrwawy, co stawia Polskę w szeregu państw cywilizowanych.
I buduje naszą potęgę. W końcu Polak jest szefem Europy.
Jak najbardziej. O to chodzi.
Ale też trzeba jednak zwrócić uwagę na wydarzenia sportowe.
Popatrzmy na to. Czterokrotnie pokonaliśmy Niemców w tym roku.
Doprawdy?
Tak, w różnych dyscyplinach, w siatkówce, w piłce nożnej. Pokonaliśmy Niemców. Czy pan profesora to w jakiś sposób zainteresowało?
Panie redaktorze, już no, nie po raz pierwszy, przepraszam, jestem w tej telewizji i znowu muszę niestety trochę ex cathedra coś powiedzieć. No to co z tego, że wygraliśmy z Niemcami? To są takie prymitywne, dosyć plemienne radości, jak wygranie z Niemcami. Niemcy to są nasi bracia, wprowadzili nas do Europy. A poza tym, wie pan, Donald Tusk przyjaźnił się z Angelą Merkel i myślę, że na tej linii coś mogło zostać zbudowane również w sporcie. Ale nie zajmujmy się sportem, bo to, że wygraliśmy z Niemcami, to nic nie znaczy.
Ja bardzo serdecznie pana profesora i naszych widzów przepraszam. Takie miałem notatki do wywiadu. Oczywiście nie cieszymy się z tego. Przepraszam, przepraszam raz jeszcze i mam nadzieję, że pan profesor do nas jeszcze przyjdzie.
Przyjdę, rok się dopiero zaczął.
Mimo takich... A przewidywania na ten rok?
No przede wszystkim musimy, to znaczy, przepraszam, rząd musi oraz pan prezydent bezkrwawo utrzymać władzę.
To jest konieczne.
Jak najbardziej. A po drugie musimy mieć więcej takich sukcesów jak ten sprzed kilku dni. Otóż na granicy polsko-białoruskiej zatrzymano transport termometrów rtęciowych, nielegalny transport. Tak być nie może, żeby do Unii Europejskiej wwożono tego typu niebezpieczne rtęciowe termometry.
Kto wie, kto mógłby z tym coś zrobić.
To mogłoby być straszne. Zatrzymano ludzi, aresztowano i oby tak dalej. Oby Polska rosła w siłę, a termometrom żyło się dostatnie gdzie indziej.
Pamiętajmy o takich właśnie sukcesach, o tym, że Polska staje się potęgą. Z każdym dniem, z każdą godziną, ba, nawet z każdą sekundą. Bardzo serdecznie dziękuję panie profesorze, bardzo serdecznie dziękuję widzom Postępowej TV.